Trump dogadał się z Zełenskim?
Ukraina się na to zgodziła i mam nadzieję, że Rosja również się zgodzi.
Zamierza zakończyć wojnę. Co myślisz o słowach prezydenta?
Spotkamy się z nimi jeszcze dziś i jutro.
But very importantly, and I said it, Ukraine, ceasefire, Ukraine, ceasefire.
Jedna z najważniejszych rzeczy, i mówiłem o tym, to zawieszenie broni w Ukrainie. Zawieszenie broni w Ukrainie zostało uzgodnione chwilę temu.
Just agreed to a little while ago. Now we have to go to Russia, and hopefully President Putin will agree to that also, and we can get this show on the road.
Teraz musimy zwrócić się do Rosji i mieć nadzieję, że prezydent, miejmy nadzieję, prezydent Putin również się na to zgodzi i będziemy mogli ruszyć z tym dalej.
We can get this horrible war where 2,000, 3,000 soldiers a week, every week, 2, 3, 4,000 sometimes.
Możemy zakończyć tę straszną wojnę, w której co tydzień ginie 2-3 tysiące żołnierzy, czasem nawet 4 tysiące.
I get the reports. And they're not American soldiers. They're Ukrainian and they're Russian.
Dostaję raporty i to nie są amerykańscy żołnierze, to Ukraińcy i Rosjanie, ale giną też inni ludzie.
But people are being killed outside of that. People are being killed in the cities as things explode throughout the cities.
Ludzie giną w miastach, gdy wszystko wokół nich eksploduje. Chcemy zakończyć tę wojnę.
And we want to get that war over with.
Myślę, że to ogromna różnica w porównaniu do ostatniej wizyty, którą widzieliście w gabinecie owalnym.
So I think it's a big difference between the last visit you saw at the Oval Office and this.
To jest całkowite zawieszenie broni. Ukraina się na to zgodziła i mam nadzieję, że Rosja również się zgodzi.
So that's a total ceasefire. Ukraine has agreed to it, and hopefully Russia will agree to it.
Spotkamy się z nimi jeszcze dziś i jutro i miejmy nadzieję, że uda się osiągnąć porozumienie.
We're going to meet with them later on today and tomorrow, and hopefully we'll be able to wipe out a deal.
Ale myślę, że zawieszenie broni jest bardzo ważne. Jeśli uda nam się przekonać Rosję, to będzie świetnie.
But I think the ceasefire is very important. If we can get Russia to do it, that'll be great.
Jeśli nie, to wojna będzie trwała dalej i ludzie nadal będą ginąć.
If we can't, we just keep going on and people are going to get killed.
Wiele ludzi.
Czy Zełenski jest zaproszony z powrotem do Białego Domu?
Lots of people. Is Zelensky invited back to the White House? Sure.
Oczywiście, absolutnie.
Will you talk to Vladimir Putin about this ceasefire deal?
Rozmawiał pan z Władimirem Putinem o zawieszeniu broni. Czy musi pan z nim porozmawiać, by go przekonać?
Do you think you need to have a conversation with him
Tak,
Yeah,
to get the Russians to
porozmawiam z
I'll talk to Vladimir
agree?
Władimirem Putinem, tak.
Putin. Yeah. I
When will you talk to him?
Chcę, spójrzcie, jak to mówią, do tanga trzeba dwojga, prawda?
want to get, look, that's the other, it takes two to tango, as they say, right? So hopefully he'll also agree.
Mam więc nadzieję, że on również się zgodzi i naprawdę uważam, że to będzie 75% sukcesu.
And I really think that would be 75% of the way. The rest is getting it documented and, you know, negotiating land
Reszta to spisanie dokumentów i negocjowanie pozycji terytorialnych i tak
Czy porozmawia
positions and so
dalej.
So you will talk to him this week about the deal?
pan z nim w tym tygodniu na temat umowy?
I myślę, że tak.
And when do you anticipate meeting him in person?
Skoro po stronie ukraińskiej zawieszenie broni już obowiązuje, jak blisko jest pan do całkowitego zawieszenia broni?
Mam nadzieję, że nastąpi to w ciągu kilku dni.
Well, I hope it'll be over the next few days. I'd like to see.
Wiem, że jutro mamy duże spotkanie z Rosją i mam nadzieję, że odbędą się świetne rozmowy.
I know we have a big meeting with Russia tomorrow and some great conversations hopefully will ensue.
Ludzie wykonali świetną robotę.
The people have done a great job.
Marco Rubio był wspaniały.
Marco Rubio's been great.
Steve Witkoff był wspaniały.
Steve Witkoff's been great. Michael Waltz. They've all, every one of them, they've really stepped up.
Michael Waltz, wszyscy oni, każdy z nich.
They are into it.
Naprawdę się zaangażowali.
They want to see two things.
Chcą zobaczyć dwie rzeczy.
By far, number one is death.
Najważniejsza, absolutnie najważniejsza, to liczba ofiar.
The people that aren't citizens of our country, but they're people, just like you.
Ludzie, którzy nie są obywatelami naszego kraju, ale to nadal ludzie, tacy jak wy, jak my.
They're people.
Chcemy to zatrzymać, a także nie chcemy rozdawać miliardów i setek miliardów dolarów.
And we want to stop. And we also don't want to give billions and hundreds of billions of dollars away. We're in there for $350 billion.
Już wpakowaliśmy w to 350 miliardów dolarów, a nie było żadnego powodu, żeby ta wojna w ogóle się wydarzyła, gdybym ja był prezydentem.
And there was no reason this war would have never happened if I was president. So it's a very sad thing. Thank you all very much.
To bardzo smutna sytuacja.
I love Tesla.
Dziękuję wszystkim bardzo. Kocham Teslę.